Mówi do Państwa w dniu dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej, Tymczasowa Rada Stanu Narodu Polskiego, Społeczny Komitet Konstytucyjny. Przypominam, że celem komitetu jest aktywne działanie na rzecz respektowania i egzekwowania naturalnych praw człowieka, konstytucji i demokracji w Polsce. Szanowni Państwo, pragnę poinformować Państwa w kwestii pana Włodzimierza Knurowskiego, który aktualnie odsiaduje wyrok w sądzie, przepraszam, w, odsiaduje wyrok w zakładzie karnym w Nowym Sączu. Podaję adres. Jeżeli by ktoś chciał do niego napisać lub przesłać mu w kopercie telegrosik, kartę telegrosik, żeby mógł dzwonić. Włodzimierz Knurowski, syn Józefa, Zakład Karny, ulica Pijarska jeden, trzydzieści trzy trzysta Nowy Sącz. Szanowni Państwo, według informacji, które udało mi się otrzymać, pan Włodzimierz Knurowski będzie miał rozprawę w dniu siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Gorlicach o godzinie dziewiątej. I tutaj chodzi o wyrok, który został mu wydany zaocznie przez Sąd Rejonowy w Pińczowie, ulica pierwszego maja dziesięć, Wydział Karny. Jest to sygnatura akt dwa K pięćdziesiąt jeden przez dwadzieścia trzy za rzekomy napad i groźby karalne pistoletem gazowym bez pozwolenia. Proszę Państwa, najpierw doprowadza się ludzi do szaleństwa albo do ruiny całkowicie finansowej i życiowej, a potem w wielu przypadkach przy użyciu z prokuratorów, sędziów, a czasami nawet i policjantów, wpakowuje się ludzi w rzekome tak zwane przestępstwa, oskarżając ich o byle co albo na podstawie fałszywych po prostu przesłanek. Zatem to, proszę Państwa, ten wyrok, nie wiadomo, czy on jest słuszny, na jakich on jest faktach. Możemy następujące fakty powiedzieć, że został aresztowany przed wyborami, więc to już daje, do, aresztowany, uwięziony przed wyborami, więc to daje do myślenia. Należy jednak pamiętać również, że pan Włodzimierz Knurowski, człowiek uczciwy, pracowity, posiadający kilkoro dzieci, pracował na wsi w polu uczciwie kilkadziesiąt lat temu, kiedy potem Został napadnięty przez tych, którzy zarządzają Polską i niszczony przez sądy, przez po prostu prokuratury. Został ograbiony. I to oczywiście odbywało się, proszę Państwa, w świetle prawa. Zostały mu poczynione krzywdy i szkody, których nikt mu ostatecznie nie zadośćuczynił. Natomiast z niego teraz próbuje się robić przestępcę i najchętniej by go zamordowali, jakby mogli. Zresztą według tego, co możecie znaleźć na internecie, były już próby pana Włodzimierza zamordowania i na szczęście wyszedł z wypadku szczęśliwie. Więc wychodzi na to, że musi on zostać jeszcze jako ofiara, świadek koronny tych przestępstw, które są dokonywane na Polakach przez sędziów i przez prokuratorów od dziesięcioleci w świetle tak zwanego prawa. Szanowni Państwo, ja odczytam teraz list, jaki został wystosowany do pana Włodzimierza i bardzo Państwa proszę, abyście i Wy również pisali do niego, bo jest to człowiek poszkodowany, starszy, zniszczony, ale mimo wszystko nadal walczy o swoje, nie poddaje się. Podaję jeszcze raz adres. Pan Włodzimierz Knurowski, syn Józefa, Zakład Karny, ulica Pijarska jeden, kod pocztowy trzydzieści trzy trzysta, Nowy Sącz. Odczytam teraz pismo wystosowane do pana Włodzimierza. Szanowny panie Włodzimierzu, do dnia dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nie otrzymałam od pana żadnej odpowiedzi. Uprzejmie proszę o przesłanie nam daty swojego urodzenia oraz wyrażenia zgody na publiczne ogłoszenie pana daty urodzenia, żeby można było poinformować ludzi, by mogli wpłacać panu pieniądze na wypiskę. Zakład Karny w Nowym Sączu odmówił mi udzielenia informacji na temat pana daty urodzenia, a jednocześnie wprowadzono wymóg wpisania daty urodzenia przy dokonywaniu wpłat na wypiskę. Przesyłam panu wraz z tym listem telegro- kartę Telegrosik na kwotę dwadzieścia złotych. Proszę pisać wyraźnie swoje listy. Proszę się nie poddawać. Jesteśmy w akcie finalnym rozgrywki pomiędzy narodem polskim a rządem, biurokracją, sądami oraz służbami mundurowymi. Politycy, urzędnicy i funkcjonariusze mundurowi zachowują się jak naziści i za to będą sądzeni, tak jak sądzeni byli hitlerowcy.
Nie pomoże im tłumaczenie, że oni tylko wykonywali rozkazy i działali zgodnie z tak zwanym rzekomym prawem, które w rzeczywistości prawem nie jest. Niestety ze względu na zatwardziałość i egoizm rządzącej władzy, która dba tylko o siebie i o zabezpie- tylko o siebie, a o zabezpieczenie podstawowych praw Polaków nie dba, to najprawdopodobniej odzyskanie przez naród polski wolności bez rozlewu krwi się nie obejdzie. Nie chciałabym być wtedy w szatach polityków, biurokracji, sędziów, prokuratorów i służb mundurowych, które słuchają bezrefleksyjnie władzy i wykonują jej wszystkie nazistowskie rozkazy, a w związku z tym będą się musieli już wkrótce bić z własnym narodem. Skoro funkcjonariusze państwa polskiego stracili rozum i nie potrafią obiektywnie ocenić sytuacji, by oprzeć się rządzącemu Polską złu, to wkrótce i ich życie w wyniku wojny domowej zawisi na włosku. Bo ginąć będą obie strony. Narodowa opcja polskich patriotów i opcja zwolenników opresyjnej, globalistycznej władzy, do której większość funkcjonariuszy państwa polskiego przynależy. I proszę Państwa, ci wszyscy, którzy są w Sejmie, to są właśnie rządzący w imię interesów globalistycznej władzy. Nie ma ani jednego dowodu na to, żeby marszałek Sejmu aktualny, pan Hołownia, stawił się za narodem polskim. Dlaczego jeszcze Hołownia do tej pory nie przywołał do porządku prezesa na przykład Poczty Polskiej, który zanegował obywatelom ich prawo do otrzymywania korespondencji, jeżeli nie udostępnią bezprawnie ich podpisu na tabletach, na tabletach, żeby odebrać pisma ze sądów i z prokuratur? To jest, proszę Państwa, wprowadzanie jawnego totalitaryzmu. I ja nie rozumiem, dlaczego pan Hołownia jeszcze do tego nie zrobił, bo cała ta swołocz, y, która urzęduje w Poczcie Polskiej, powołuje się na to tak zwane prawo. Więc widzicie Państwo, jak wygląda sytuacja. Ale to było na marginesie. Czytam dalej pismo do pana Włodzimierza Knurowskiego.
Polacy nigdy nie oddadzą swojej wolności, nawet za cenę więzienia, śmierci i wybicia wszystkich sędziów, prokuratorów i polityków. Władza myśli, że przykręcając Polakom coraz bardziej śrubę, budując coraz więcej więzień, tworząc coraz bardziej restrykcyjne tak zwane prawa, że uda im się ograbić, pokonać i zniewolić cały naród polski. Ale to są mrzonki, bo Polacy mają zakodowaną wolność w swoim D N A. Polska jest teraz w takiej samej sytuacji jak Palestyna, którą Żydzi zaatakowali w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, tworząc sobie na terytorium Palestyny swoje zbrodnicze państwo żydowskie. To samo dzieje się teraz w Polsce, ale jak widzimy, Palestyńczycy prawie osiemdziesiąt lat od ataku nadal walczą o swój kraj i ich walka nie jest zakończona. Dlatego Polacy, jeśli chcą zawalczyć o swoją wolność i o przetrwanie swojego własnego kraju, muszą również przygotować się na wieczną walkę z wewnętrznymi wrogami Polski i Polaków. Aktualnie, jak fakty bezwzględnie pokazują, tymi wewnętrznymi wrogami Polski i Polaków są sędziowie, prokuratorzy, politycy, urzędnicy, funkcjonariusze mundurowi. Oczywiście jest wśród nich garstka patriotów, ale ona jest zbyt mała, żeby utrzymać naród polski w wolności. Dlatego do walki musi powstać naród polski i zawalczyć twarzą w twarz z wewnętrznym wrogiem. Jeśli chcemy naszej wolności i niepodległości, to innej drogi nie ma, bo ryzykujemy, że skończymy już wkrótce tak jak Palestyńczycy pod żydowskimi buldożerami. Jak na razie tymi buldożerami w Polsce są sędziowie, prokuratorzy i służby mundurowe. Stali się oni antypolakami, gnębiąc swój własny naród. Dlatego, panie Włodzimierzu, będzie pan jeszcze potrzebny jako świadek koronny na dowód bezwzględnego ograbiania i niszczenia Polaków przez prokuratorów i przez sędziów w świetle tak zwanego prawa.
Ci, co nas gnębią, nigdy nie będą mieli w Polsce świętego spokoju, bo za dużo wyrządzili Polakom krzywdy. Coraz bardziej gnębieni, krzywdzeni i nie mający nic do stracenia ludzie w końcu zaczną fizycznie atakować swoich oprawców, skutecznie ich eliminując. To tylko kwestia czasu, kiedy powstanie w Polsce pierwszy polski terrorysta, kamikadze. Bo jeśli ktoś ma w perspektywie niesłuszną wieloletnią odsiadkę i żadnych perspektyw na życie, ani nie ma nic do stracenia, to z pewnością, widząc, że sprawiedliwości w Polsce nie ma, to sam może zechcieć tę sprawiedliwość wymierzyć, dokonując na przykład zamachu na jakiegoś sędziego, czy prokuratora, czy polityka, albo na któregoś członka z ich rodzin. Odchodząc z tego świata i zabierając ze sobą któregoś z naszych oprawców, to taki kamikadze będzie miał poczucie, że swoją ofiarą oczyścił chociaż częściowo Polskę ze zła. Można tylko przypuszczać, że wtedy w skryciu ducha wielu Polaków może być mu wdzięcznych, bo przecież w Polsce po śmierci sędziego, prokuratora czy polityka nikt nie będzie płakał. Płacze się bowiem szczerze tylko po śmierci ludzi dobrych, uczciwych i szlachetnych. Aktualnie w Polsce jest około trzydziestu tysięcy takich potencjalnych polskich kamikadze. Są to ludzie poszukiwani listami gończymi. Czy to nie jest już wystarczająca armia gotowych na wszystko, zdesperowanych, nie mających nic do stracenia ludzi? Ludzi, którzy mogą zechcieć, tak jak nasi przodkowie, zawalczyć na śmierć i życie o naszą wolność dla nas wszystkich, stając się bohaterami narodowymi? Bo czy Polacy takich ludzi oceniliby wtedy jako zbrodniarzy, czy jako bohaterów? Przypatrzcie się Jak obecnie świat i Palestyńczycy oceniają Hamas. Niestety, panie Włodzimierzu, taki nam się szykuje najprawdopodobniej scenariusz dla Polski i dla narodu polskiego, ponieważ władze przynajmniej w ciągu ostatnich trzydziestu lat zaprzepaściły szansę na przywrócenie w Polsce sprawiedliwości, pozostawiając w sądach zbrodniarzy i ich potomstwo, czego Pan jest ewidentnym świadkiem, ofiarą i dowodem. Ta sędziowska zgraja zbrodniarzy w togach, chronionych immunitetami, razem z prokuratorami, razem z politykami, razem z tak zwanymi służbami, razem z bezwzględnymi urzędnikami i z bezrefleksyjnymi policjantami, już nas prawie unicestwiła jako państwo i jako naród polski. Przesyłamy, panie Włodzimierzu, znaczek i kopertę zwrotną, aby pan mógł odpisać. I prosimy o list zwrotny na adres Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej, ulica Żwirki i Wigury trzynaście A, skrytka pocztowa osiemdziesiąt osiem, trzydzieści dwa zero pięćdziesiąt Skawina. Łączę pozdrowienia z wyrazami szacunku. W dniu dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Szanowni Państwo, zachęcam Państwa do pisania listów do Pana Włodzimierza, choćby zwykłą kartkę, pocztówkę, żeby go wspierać, ponieważ on siedzi za grzechy sędziów, za grzechy prokuratorów, ale siedzi odkupując ich winy, ale jednocześnie siedzi yy, pokazując, jak wytrwałość jest istotna i determinacja w walce o Polskę i w walce o naszą sprawiedliwość. Dziękuję.